Jest po prostu idealnie. Nie sądziłem, że to może tak dobrze wyglądać. Widzicie, taka mała głupotka. Nieraz niekoniecznie pompka jest nie taka, tylko trzeba to wszystko dobrze też przeregulować, także złożone pedały, gaz, sprzęgło jest, chodzi ciężko, ale działa, rozpina. Dobra, ja byłem u Patryka po błotniki, znaczy błotniki. Tu mam jeden, jeden na dworzu, od Białej Perły to są błotniki, które miała. No są zniszczone, ale po prostu chcę sobie zobaczyć, jak to się będzie miało w ogóle do tych kół, czy tu jest sens coś rzeźbić z takich błotników, może by tu porozcinał gdzieś w którychś miejscach i na przykład poprzedłużał, czy tu w tym miejscu i przedłużył. No zaraz położę to na koło, zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Czy to jest sens w ogóle się zastanawiać nad tym. Wtedy by można kupić nowy błotnik taki i coś pokombinować. No bo nic takiego ciekawego się nie dopasuje. No takie kwadratowe jak ciężka seria, no to odpadają, bo to nie będzie wyglądać dobrze. To są takie półokrągłe trochę do tej maski, by tak w miarę może grało. Więc zaraz to sobie wpakuję na, na ten ciągnik i zobaczymy, co to będzie w ogóle się tutaj, jak to będzie wyglądać i czy to się będzie podobać, czy nie będzie się podobać. E, dobra, robię, ale najpierw sobie napalę w piecu, bo zimno. Położyłem błotnik. Powiem wam, że jest po prostu idealnie. Jest petarda. Nie sądziłem, że to może tak dobrze wyglądać. Wiadomo, ten błotnik już jest zmęczony, strasznie zmęczony. Ale no trzeba będzie tutaj podnieść na pewno. Przerobić to mocowanie. Ale to, jak to wygląda, że tu pasuje do tego koła, to ja jestem zachwycony. Naprawdę powiem szczerze, że nie myślałem, że to tak będzie fajnie pasować. Tylko nie wiem, co tutaj ewentualnie zrobić, bo trochę jest niebezpiecznie, no ale zobaczymy. No na, naprawdę, na tą chwilę to mogłoby tak zostać. Mi się bardzo podoba. Nie wiem jak wam. I w ogóle to mocowanie by można przesunąć trochę, żeby tu było szerzej. By trzeba może przykręcić do tych śrub. Właśnie, dorobić inne mocowanie i pod te śruby dać. Jakoś ten błotnik. No i myślę, żeby było całkiem spoko. Zaraz założę drugi. Wrzuciłem dwa te błotniki. No powiem wam, wygląda to ekstra. Teraz faktycznie widać, jakie to koło jest wielkie według błotnika oryginalnego. Ale no, No wygląda to ekstra moim zdaniem. Wiadomo, on musi iść wyżej, żeby nie dotykał koła, no i też żeby to wyglądało troszkę lepiej, ale jestem w szoku, że tutaj tym zaokrągleniem praktycznie pasuje do opony. Więc super. Dlatego teraz trzeba mister Miśka, żeby mi tutaj nowe błotniki przysłał. I tyle. No i będzie ekstra. Mocowania trzeba przerobić i, i tyle. Mam tu trochę rzeczy zamontowanych. Yy, mam pedały hamulców, pompki i próbuję odpowietrzyć hamulce i oczywiście jedno koło hamuje, drugie nie. I teraz yy, no tu pompką próżniową próbuję ściągnąć płyn i w ogóle nie zaciągnąć. I już jest znaleziony, mi się wydaje, błąd. To są nowe te yy, popychacze i ja i tak je skróciłem, żeby w ogóle to założyć. Ale zobaczcie, nawet jak jest pedał na maksa wyłączony, tu jest na maksa na gwint wkręcone, to pompka już jest, nie wiem czy tam widać, już jest trochę wciśnięta. Eee, więc teraz muszę zdjąć pompkę eee, i skrócić ten element, nagwintuję go dalej po prostu i wkręcę i zobaczymy. Mi się wydaje, że jak wtedy się cofnie na maksa tłoczek, to powinna pompka zaciągnąć płyn ze zbiorniczka. No ale to zobaczymy za chwilę, czy faktycznie tak jest. Bo no, no bo nie chcę zaciągnąć, więc no ewidentnie nie podaję w ogóle, więc chyba to jest ten błąd. I zaraz sobie to sprawdzę. Dobra, i zobaczcie, taki mały zabieg. I no teraz to wam nie pokażę, ale hamuje. Się robi sztywny. Jeszcze podejrzewam, że będzie trzeba może odpowietrzyć, ale, ale już jest przyzwoicie, hamują koła, jak się go bujnie. Bębny się zatrzymują. Teraz widać. Rusza się. Stoi. Bęben i tam jest tak samo, także coś hamuje. Jak będziemy jeździć, to się zobaczy. Także hamulce ogarnięte. Widzicie, taka mała głupotka. Wystarczyło kawałek tylko wkręcić dalej i już pompka podaje, także nieraz niekoniecznie pompka jest nie taka, tylko trzeba to wszystko dobrze też przeregulować, także no. Trzeba na to zwracać uwagę. Tu jeszcze muszę dać opaskę, bo leci. A tak to hamulce ogarnięte. No więc tak, złożone pedały, gaz działa.
Na razie jest tak zrobione. Później chyba się ten wsporniczek odkręci, żeby tutaj nie, nie szlifowało potem. No ale na razie na przejażdżkę jest, sprzęgło jest. Chodzi ciężko, ale działa. Rozpina. Także jeszcze fotel, przystawka i można jeździć. Akumulator jest. Tutaj jeszcze jakąś podłogę trzeba będzie wymyśleć. Zobaczymy, czy tamten płaskownik zostanie, czy go się obetnie, jak przyjdzie przystawka. No i tak to wygląda. Gaz też działa. Ręczny. Sprzęgło, no da się wcisnąć. Także nie jest tak źle. No i to tyle na dzisiaj.
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a toilet seat. Three to the one, from the one to the three. I met a bad bitch last night in the D. Let me tell you how I made her leave with me. Conversation and Hennessy.